Witajcie kochani w unboxingu!
Dzień dobry. Książki, książeczki, komiksy.
Książeczki, komiksy, nowości, nie nowości, witajcie! Będziemy otwierać paczki za pomocą nożyczek, ale normalnie nie używamy nożyczek. Dobrze. Najpierw zaczniemy od rzeczy kupionych wcześniej, e, które zamówiliśmy ósmego mniej więcej marca. Wszystko odpakowaliśmy już wcześniej, żeby tak...
Najpierw możemy zacząć od rozdania może, które nam się udało wygrać, tak żeby mieć, bo to są jedyne rzeczy, które nie są aż tak nowościami, wydaje mi się.
Tak, które udało nam się wygrać rozdanie na portalu Komiksy na Facebooku, ale oni mają też inny.
Przez, przez dwa iks.
Tak, dwa X. Tu jest, będzie logo. Dobra, to u mnie to jest, wygrałem Lore Olympus. Czyli jakąś wariancję na temat y, mitów greckich.
Mhm.
Ym, nie wczytywałem się. A, mit o Hadesie i Persefonie, więc...
Hades i Persefone.
A, dobra, i tu będzie powiedzmy ich relacja Persefony z Hadesem.
Tak.
Jakieś tam wątki, fajnie w sumie. Plus niezły grubasek, więc...
No.
I z tego co czytałem, to ten komiks wcześniej wyszedł jako cyfrowy i nigdy nie był w wersji papierowej. I więc w wersjach cyfrowych te kadry układ... tutaj nie były w postaci całych stron, tylko po prostu po kolei się pojawiały, więc tu było trzeba te kadry jakoś ułożyć tak, żeby się mieściły na stronach ładnie.
A, widzisz, ciekawostka.
Z tego co tak słyszałem, więc... I właśnie w środku wygląda naprawdę nieźle, trzymany jest w takich fioletowo-różowo-niebieskich barwach, więc wygląda przecudownie.
Fioletowo, różowo, niebieskich. Dobrze. Ja mam e, Kroniki Atlantydy, pierwszy i drugi tom, czyli Berło Światła i Pierścień Ognia, autorstwa e, Marah Woolf. I w ogóle byłam jedyną osobą, która <laughs> brała udział w tym rozdaniu. Nikt nie chciał, bo tam były głównie komiksy i właśnie były te książki, nikt, nikt nie chciał książek, więc sobie wygrałam.
Tak, do, dobrze się udało dopatrzeć to rozdanie.
E, tak, no i z tego co czytałam, to to jest o kobiecie, która zajmuje się odnajdywaniem sk- skradzionych, po prostu zaginionych przedmiotów i przybywa do niej anioł, Azrael, który każe jej odnaleźć właśnie to berło światła, które zostało, zaginęło w momencie, kiedy Atlantyda zatonęła. Więc podobno dużo motywów mitologicznych i tak dalej.
Fajne klimaty.
Jestem tym zainteresowana, bo o tej serii jakoś bardzo dużo nie mówi, raczej nie jest super popularna, ale wiem, że osoby, które ją czytały, bardzo ją polecają, że właśnie taka perełka. Tak zobaczymy. Co tam dalej czytasz?
E, dobra, to e, u mnie z tej paczki z początku miesiąca jest Baldur's Gate, znaczy Legendy Wrót Baldura, e, czyli komiks ze świata D and D, Dungeons and Dragons, czyli w sumie idealnie na premierę filmu, który do polskich kin wchodzi jakoś na początku przyszłego miesiąca.
Mhm.
Więc mamy tu miasteczko, właśnie miasto Wrota Baldura, które jest taką... Mm, w, zaraz.
No.
Gdzie właśnie kiedyś byli wielcy bohaterowie i tak dalej. I tu, to jest w sumie pierwszy tom wprowadzający, gdzie poznajemy naszą drużynę, która składa się z barwnych dość postacią, elfkę czarodziejkę, wielkiego mięśniaka z, magi- z chomikiem. Tak, on ma chomika na ramieniu, więc...
Dobra, z chomikiem.
Tak, i ogólnie Świat fantasy, więc jak ktoś lubi elfy, czarodzieje i tak dalej, myślę, że może być fajny przed filmem.
Jesteś zainteresowany.
Plus to jest pierwszy tom, a z tego co patrzyłem ma być pięć tomów, wyszło w Stanach tej serii. Więc Baldur's Gate, zobaczymy, czy jest superowo.
Dobra, co tu jeszcze mamy z tych otwartych rzeczy? <laughs> Dalej u mnie jest A jeśli jesteśmy złoczyńcami, czyli książka M L Rio. Wydawnictwo Maastricht, premiera była ósmego marca i to jest książka, która już kiedyś była wydana w Polsce pod tytułem Teatr Złoczyńców. To był chyba Świat Książki, wydawnictwa. No i teraz mam właśnie taką wersję. I książka jest o tym, że mamy tutaj grupę studentów, którzy uczęszczają do koledżu i pasjonują się sztuką, aktorstwem i wystawiają sztukę i podczas tej sztuki ginie jeden z tych, jeden z te, jedna z tych osób. No i chłopak, który został oskarżony o to morderstwo, dziesięć lat później wychodzi na, wychodzi na wolność i ten detektyw, który go wtedy wsadził, przychodzi do niego, żeby się z nim spotkać, ponieważ chce, żeby mu odpowiedział, co tam się naprawdę wydarzyło. Tak na-, więc będziemy się pewnie po prostu cofać w czasie do tych wydarzeń. Z tego co wiem, jest tutaj mnóstwo nawiązań do Szekspira, są tutaj w ogóle cytowane też y, sceny z Szekspira, więc to może być plusem, to może być minusem, w zależności jak ktoś właśnie podchodzi do, mm, do takiego trochę mieszania, bo z jednej strony mamy tutaj po prostu tekst, a później będziemy wchodzić właśnie w y, dużo bardziej takie szekspirowskie klimaty. Co tam masz dalej?
Kolejnym jest Sandman, tom ósmy, Koniec Światów, gdzie to właśnie wędrowcy z różnych epok, mitów i wyobrażeń szukają schronienia w jakiejś gościnie tajemniczej.
Mm.
Tak jest, więc pewnie będziemy jakieś interakcje, dużo nawiązań do historii, do mitów, legend. I to jest Neil Gaiman, więc też mamy tak na pograniczu fikcji, jakiejś tam jawy, snu. W końcu Sandman.
No więc no.
Tak, rządzący z tym śnieniem. Tak, więc to jest tom ósmy, zbiera zeszyty pięć jeden, pięć sześć i to jest w sumie wznowienie właśnie w tych jubileuszowych wydankach. I premiera była ósmego marca, czyli nowiutkie, świeżutkie.
Wiem, one są fajne. Dalej mam Babel, czyli o konieczności przemocy też. Premiera była ósmego marca. Autorstwa Rebeki Kuang, czyli to jest ta autorka od y, Wojny Makowej, czyli wydaje mi się bardzo lubianej serii y, i dosyć popularnej. Babel to jest książka, która zyskała też ogromną popularność za granicą i teraz wyszła w Polsce. Ogólnie mi się osobiście bardzo to wydanie podoba. Tutaj jest oczywiście fabryka słów. Mamy też te właśnie czarne, czarne strony. I z tego co wiem, to ta książka jest trochę trudna do powiedzenia, o czym to jest, ponieważ to jest książka o chłopaku, jeżeli mamy już tak mówić stricte o fabule, to jest po prostu o chłopaku, który przy, zostaje przygarnięty przez y, pewną osobę i jedyne co musi robić, i dzięki temu jakby y, poprawia się jego sytuacja, ma dostęp do edukacji, do pożywienia i tak dalej. Jedyne co musi robić, to się uczyć, to musi zdobywać wiedzę. No i to jest naprawdę tyle, co ja o tej książce wiem. Ym, Z tego co wiem, jest to książka bardzo taka przegadana, bardzo taka y, monumentalna. Y, podobno troszeczkę jest nudna. Nie jest to raczej książka, w której jest ogromna ilość akcji. Y, nie na tym się ta książka skupia, ale jestem ciekawa właśnie, co, co z tego wyjdzie i...
To z tego co wiem, to chyba czytałeś, że tam różne są opinie. Książka dzieli trochę czytelników.
Tak, tak, książka, czyli ogólnie książka ma y, patronat no, bardzo takich, y, wydaje mi się, znanych y, osób w bookmediach, czyli między, między innymi bestsellerki zaksiążkowane, y, tutaj jest jeszcze Panna Fox, y, więc y, no, zobaczę, o co tym chodzi tak naprawdę i o co tyle szumu.
Zaufany. Ja spoza paczek już nic nie wiem, z tych z wcześniejszych.
Ja się muszę zgiąć, bo mi spadła książka.
Co tam chciało uciec, się nie pokazać.
Mam. Chciało, sześć krowatych żurawi chciało uciec, bo żurawie. Książka, wydawnictwo Winidia, autorstwa Elizabeth Lim. To jest akurat autorka od y, tej duologii Tkając świt i snując zmierzch. Tam, tam mieliśmy książkę mocno inspirowaną Mulan. Tutaj znowu mamy książkę o...
Jakieś japońskie, chińskie.
o coś chińskie. Książkę o dziewczynie, która posiada magiczną moc, ale się z tym nie ujawnia. I dopiero w dniu jej ślubu ta moc się w niej ujawnia ze względu na emocje, które nią w tym, tym momencie kierowały. I dowiaduje się o tym jej macocha, która też pała władzą, z tym, że ona pała mocą, z tym, że ona ma tą czarną moc, a nasza bohaterka raczej ma tą, pozy- tą pozytywną, tą białą.
Jasne, pozytywną.
No i ta macocha zamienia jej braci w żurawi. No i dziewczyna, tak, dziewczyna będzie próbowała im pomóc, z tym, że za każdym razem, kiedy będzie mówiła o magii i o tym, co się wydarzyło, jeden z nich będzie ginąć.
Dokładniej sześć.
No, od, o, mój...
A, czyli musi swoje moce kontro- nie używać w ostateczności, jeśli już, tak wiesz.
Tak, ale nie, zastanawiam się, bo ja już nie tej książki nie czytałam. I no, zamieniła ich w żurawi. I co wtedy z ich ojcem? W sensie nie zauważył tego? Że
Znaczy, on, jak mówię, że ślub, to może być jakoś, że już nie mają jakoś kontaktu ze sobą aż tak, czy coś.
Nie wiem. Tego jestem właśnie tutaj ciekawa, bo to, to tylko tak z opisu tyle o tej książce wiem.
Jak już dorośli ci ten, ten.
Książka, ogólnie sam ten motyw, no mocno inspirowany jest baśnią o sześciu łabędziach braci Grimm albo o, o dzikich łabędziach Andersena, bo to są dosyć podobne do siebie utwory. Tam też właśnie mieliśmy braci, którzy zostali zaczarowani tylko w łabędzie i ta siostra, która musiała coś tam zrobić, tam raz musiała uszyć im pewne koszulki, ale nie mogła na przykład o tym, o, czym, o tym nic mówić, no to tutaj mamy troszkę to podobne, chociażby te łabędzie żurawie. Jestem bardzo ciekawa tej książki, bo Tkając świt, snując zmierzch, czyli jej poprzednia seria, którą czytałam, mi się naprawdę podobała, a podobno ta jest jeszcze lepsza, więc pozytywnie. A, jeszcze, jeszcze mam Klub Smutnych Duchów.
Tak, dobra rekomendacja poprzedniej serii.
I to już przeczytałam, to jest wydawnictwo W A P.
Hmm.
To jest taka urocza historia. To jest oczywiście komiks, czarno-biały, naprawdę mało tekstu, mało, tak, mało tekstu, mało raczej gdzieś tam takiej dy- dynamiki, bym powiedziała.
Tak, jak to więcej we wrap-upie dokładnie, ale... Tak przeglądałem, że tak...
w tych komiksach, ale no, bardzo taka smutna, a zarazem dająca nadzieję historia, bo to jest właśnie o tym, tak, to jest właśnie o tym duchu, który
Do przemyśleń. Nie ma przyjaciół.
no nie ma trochę przyjaciół, który nie może się odnaleźć w, w świecie w, w, między swoimi rówieśnikami.
Ale jest taki niewidoczny jak duszek.
Tak, właśnie tutaj mamy taki motyw, to już jest na początku, gdzie on tam idzie na imprezę i on się bardzo martwi tym pójściem na imprezę, że nie będzie miał z kim gadać. To jest takie przemyślenie, które myślę, że sporo nas gdzieś tam miało nas w pewnym etapie, że nie wiem, czy pójść na imprezę gdzieś nikogo nie będzie znać i będzie się siedziało i nie będzie się wiedziało, co zrobić, czy będzie się, będzie się siedziało na przykład na telefonie, żeby udawać, że nie wiem, że się jest zajętym i tak dalej. No to tutaj właśnie takie mm, sytuacje spotykają naszego ducha, ale ogólnie jest to bardzo też właśnie taka dająca nadzieję i taka na, mimo wszystko na poprawę humoru historia.
O. To jest polecajka już. Było przeczytane, więc jest też polecajka od razu.
Zobaczę.
Dobra.
Możemy rozpakować nowe rzeczy.
Ja nie mam jedną parę nożyczek.
No nie mów. Okej, będziemy szli od twoich komiksów.
Zobaczymy swoje. Ja przepraszam bardzo, Gili, ale co to jeszcze jest w środku? To jest jeszcze folia bąbelkowa. Tak.
Dobra.
O, dobra, mamy to. Dobra, to jak już gadałaś, to teraz po jednej rzeczy, bo mam kilka. Pierwszą rzeczą mamy mangę Assassin's Creed Miecz Shao Jun, czyli naszej bohaterki znanej z, z gry Assassin's Creed Chronicles China oraz z animacji Assassin's Creed Ember chyba to się nazywało. O ostatnich losach Ezio.
Mhm.
Jeśli dla fanów to wiedzą, kim jest Ezio. I ogólnie tu śledzimy właśnie... Ta manga powstała na podstawie gry Assassin's Creed Chronicles China. Czyli jak ktoś grał w grę, to mniej więcej będzie znał tą historię i tą bohaterkę. I to, więc tak, mamy szesnasty wiek i właśnie ta nasza Shao wróca, wraca do Chin, e, gdzie... Mm, zaraz. Już mam, że jej współbracia właśnie zostali wymordowani i historia zemsty. Jak to często bywa w tej serii.
Okej.
A więc w międzyczasie dochodzimy pewnie do wniosku, że nie chodzi o zemstę, o tym, żeby się mścić, tylko o sprawiedliwość, coś w tym stylu. Jak to manga czarno-biała w środku? Całkowicie czarno-biała, bo na przykład Stitch i, i Leia, którą pokazywałem jakiś czas temu, miała kilka pierwszych stron w kolorze jeszcze. A tu widzę całkowicie jest czarno-białe i to jest wydanie z obwolutką.
No.
O, proszę bardzo, widzę to samo. I coś odkryłem, jak poszedłem z tyłu. I jest sposób czytania z tyłu.
Wow, nareszcie.
Tak, jak czytać mangi. Bo pewnie wiele osób kupuje, nie, nie czyta mang jeszcze, czy coś tam, powiedzmy, ale zobaczył Assassin's Creed. Więc tu mamy z tyłu, jak czytać mangi. Pewnie ktoś otworzy tak jak zwykłą książkę, odwrotnie. Tu ma akurat jak czytać dymki.
<laughs> Dobra.
To, to, to wielki plus za graficzkę.
No, dobry pomysł.
Dobra.
Jej. Tom Felton. Po drugiej stronie różdżki, czyli autobiografia Toma Feltona, aka Draco Malfoya.
Premiera dwudziestego drugiego marca, wydawnictwo Albatros. No, bardzo się cieszę, że ta książka już do mnie przyszła, bardzo się cieszę, że została ona już wydana w Polsce. Z tego co wiem, to będzie tutaj dużo poruszanych tych motywów związanych z Harrym Potterem, z pracą na planie, jak to trochę wyglądało właśnie od tej strony. Behind the scenes, wiem o co chodzi. No, jestem y, ciekawa, co tutaj, jakie ciekawostki y, zostaną mi zaprezentowane właśnie przez Toma Feltona.
Powiem tak, ciekawe, czy się będzie odnosił też do innych rzeczy niż e, tylko, czy tylko do Harry'ego Pottera.
Nie, z tego co wiemy, będzie się trochę odnosił też do różnych innych rzeczy, jak muszę.
Będzie o Flashu? Nie wiadomo.
Niestety właśnie nie, bo już, już mi ktoś zaspoilerował, że nie będzie o Flashu.
O.
Ja jeszcze rozumiem, że on miał tylko epizodycznie kilka tam odcinków. Nie, no dobra, był w samym sezonie.
Znaczy no w trzecim sezonie był w głównej obsadzie, ale to tylko w trzecim sezonie.
Szkoda.
O, więc jeśli ktoś lubi Toma Feltona i nie wiedział, że jest w serialu Flash, to jest w trzecim sezonie. Po trzecim można odpuścić, bo już go nie ma.
Jest w sezonie.
Ale tak trzeci sezon dla niego warto.
Jestem tego ciekawa, bo lubię ciekawostki z Harry Pottera.
Dobra, e, nie wiem jak dużo masz tam rzeczy, to ja mam dwie powiązane ze sobą.
No dobra. Ja teraz pokażę, jak nie umiem kupować książek. Ponieważ wzięłam sobie Legendy i Latę. Opowieść o heroiczna o sprawach przyziemnych. Myślę, dobra. Patrzę, znaczy zamówiłam. Okej, patrzę potem na mój koszyk już zamówiony. Wzięłam to dwa razy. Nie wiem, co ja zrobię z tą drugą. Może, może tak, może jakieś rozdanie, nie wiem, ale także zamówiłam tą książkę dwa razy.
Zostawić cię samą z zamówieniem.
Fajnie, fajnie, dobrze.
E, to chyba, że dla mnie jest <laughs>
Nie umiem robić zakupów, niedobrze. Jest to książka wydawnictwo, tak, Insignity, autorstwa Travis Baldree.
Mogę drugą? Dziękować. Insignis? E, czy są dwie zakładki?
Bal... Tak.
<laughs> Dwa razy książka, dwa razy zakładka, dziękuję.
Ale nie są jakieś takie niesamowite.
Nie, są takie sobie. Legend... A, Legenda lata.
Legendy i lata. Szczerze mówiąc, nie mam pojęcia, o czym jest ta książka, ale wygląda tak niesamowicie uroczo.
I patroni na okładce.
Ponadto, jak stare, jak rzeka stare przysłowie, przed wyruszeniem w drogę należy zabrać drużynę.
Kolejna.
Ja to znam.
<laughs> Nie, to jest dobry, znany cytat. Tak jest.
Mm. Będę sobie poczytać.
trzysta dwadzieścia osiem.
Wiem.
To ja może nawet przeczytam, jak teraz to.
O!
Dobra, to ja mam dwie rzeczy, które są ze sobą powiązane.
Co pokaż?
Bo tak, y, chciałem zebrać całą serię Batmana Scotta Snydera, więc zamówiłem tomy siedem i dziewięć, gdzie mam tylko jeden i dwa na razie. Ale czytałem w oryginale coś tam, więc tak. I Egmont powiedział, że już nie będzie dodruków Scotta Snydera Batmana, więc trzeba wyłapywać to, co jeszcze jest dostępne. I tak, Waga super ciężka, czyli tom ósmy. Powiem tak, w tomie siódmym, gdzie mamy wielką walkę z Jokerem, Batman powiedzmy traci pamięć i tym samym Gotham traci Batmana, swojego obrońcę. I w tym tomie Batmanem zostaje Jim Gordon, który lata w, w mechu w zbroi. I jest tym Batmanem, który właśnie współpracuje z policją tak już w pełni, bo to w sumie Jim Gordon, czyli komisarz policji.
Ale też z jakąś tam agencją, taką y, zajmującą się technologiami i tak dalej, bo ten mech i tak dalej. Więc jestem ciekawy, świat, no, Gotham bez Batmana jak sobie poradzi, a Bruce Wayne prowadzi sobie zwykłe, spokojne życie, bo nie pamięta, że jest Batmanem. I do tego przechodzimy do komiksu Bloom, gdzie dalej Jim Gordon jest tym Batmanem i pojawia się właśnie przeciwnik Bloom, który jest w wielkim niebezpieczeństwie swem dla miasta i Bruce zaczyna mieć pewne przebłyski tamtego życia, że jednak chce poczuć ten dreszczyk emocji, przygód i tak dalej, ale nie wie, skąd się to bierze.
Mhm. Aha. Okej.
Więc tutaj Bruce wraca do stroju gdzieś tam pod koniec, tak mi się wydaje, więc bo musi w końcu wrócić, status quo musi wziąć, więc mamy dwa tomy z Jimem jako Batmanem w mechu.
W końcu musi.
Nie, więc tak, mam taki lata mechu robotyczny.
Mleko. Ja mam y, dalej książkę Gra Środkowa. Y, I to jest książka, której też nie, nie byłam z nią jakoś super zainteresowana wcześniej, ale natrafiłam na nią przypadkowo, przeczytałam opis i bardzo mnie ten opis zaintrygował, ponieważ mamy tutaj dwoje ludzi, mm, bliźniaków, siostrę i brata, którzy są nie do końca ludźmi, nie do końca bogami, ale czymś pomiędzy i ich stwórcę, trochę jego, ich ojca, ale no nie takiego biologicznego, który właśnie chce wy, jakby cały ich potencjał y, wy, wydobyć. Chłopak, z tego co tutaj jeszcze czytam, jest y, pięknie włada słowami i językiem, za to dziewczyna postrzega cały świat jako liczby. No tak wygląda ten opis z tyłu, ale no jestem, nie wiem, jakoś mnie on zainteresował. Tak naprawdę to jest bardzo niemało inf- mało informacji o tej książce, ale tak, ale jestem y, ciekawa, y, o co będzie chodziło właśnie z tym y, wykorzystaniem pełnego potencjału i z tego, co tutaj czytam, to właśnie ich stwórca chce takich trochę, trochę z nich takich bogów zrobić.
Ale widać wystarczyło. Mnie zaciekawiły te legendy i lata.
To przeczytasz sobie. I jeszcze mam tutaj Pieśń Syreny, to już jest trochę starsza książka akurat, wydawnictwa Young i to jest po prostu taki mroczniejszy retelling Małej Syrenki.
Syrenka, to akurat. E,
Tylko że tutaj trochę takie syrenki są nie takie urocze i super słodkie.
czyli tak jak wszędzie poza Disneyem.
<laughs> No, więc jest tak.
Prawie. Czyli takie zaucze i tak dalej. Dobra. Dobra, tyle w tym rozszyfrowaniu.
Tyle z tej paczeczki.
Dobra, to będziemy przechodzić do z większością nowości e, z Empika, więc za chwilę bierzemy na stół.
Tak.
E, więc w tej paczce, jeśli chodzi o komiksy u mnie i książki, to są nowości z dwudziestego drugiego marca, czy ze środy, więc no, nowości jeszcze pachnące z drukarni.
Mm. No ja nie wiem, co ja tu wzięłam.
Jakieś trzy rzeczy. Jedna chyba miała być właśnie nowością u ciebie, a dwie jakieś tam uzupełnienia.
Uwielbiam tak brać. I wyjmę to teraz.
A teraz ja?
No, zaczynaj.
Dobra. To U mnie pierwsza rzecz jest Batman Detective Comics Nowe Sąsiedztwo. To jest pierwszy tom kolejnej serii Detective Comics, w której to Batman po wydarzeniach z jednych z wcześniejszych serii stracił fortunę, przynajmniej większość, mieszka w kamienicy w, w mieście, więc tak jest bliżej ludzi. I z tego, co tu czytałem, mamy jakieś morderstwo pewnej kobiety, gdzie Bruce Wayne staje się jednym z głównych podejrzanych.
Mhm.
Więc jak Detective Comics, bardzo fajnie, że mamy sprawę detektywistyczną, gdzie Batman będzie musiał to rozwiązać.
Biedny Brusik.
Z tego, co widziałem, to też będzie mu pomagać między innymi Huntress, czyli łowczyni Helena Bertin- Bertinelli. Więc jak to nie topiesz na swoim, bo jestem ciekaw Batmana w kamienicy, bo już w serii Tyniona było zapowiadane, że Batman będzie w kamienicy.
Mhm.
To mieliśmy już tam trochę tego, ale tak mam nadzieję, że więcej, bo Batman poza rezydencją w innych warunkach niż Bat Jaskini i tak dalej, jestem tego bardzo ciekaw. Dobra, jak już lecimy z D C i nowościami seriowymi, coś na co bardzo czekam, czyli pierwszy tom nowej serii o Flashu, powrót Wally'ego Westa, który właśnie Wally West przejmuje, powiedzmy, bycie głównym Flashem i główną serię po Barrym Allenie, ale z tego co słyszałem tutaj pół tomu mniej więcej to jeszcze jest zamknięcie, powiedzmy, wątków Barry'ego na naszej ziemi, bo on rusza w podróż po multiversum i dopiero w drugiej połowie tak naprawdę Wally przejmuje skrzydełko, gdzie on nie chce być tym Flashem za bardzo. Bo mieliśmy w Nieskończonej Granicy teaser, że właśnie, żeby Wally zost- ma zostać, że Barry przekazuje mu pałeczkę, on tego nie chce. On chce założyć rodzinnie z żoną, dziećmi i tak dalej, a nie tam superbohaterszczyć.
Mhm. No.
Więc zobaczymy, co go przekona, żeby superbohaterzyć.
Super bohater.
Ponieważ to jest szalona przygoda z jakimiś alternatywnymi, jak to Flash, jakieś tam cofania się w czasie, podróże pomiędzy światami i tak dalej, więc...
No to Flash.
I jest dość grubiutki. Dobra, żeby było...
Tylko teraz ja. To jest teraz ja.
Tak, chciałem teraz ty... O kurde, bo to jest u ciebie jako ten.
Uuu, od tego zacznę? Dobra. To było dzi- dziwny, dziwny, dziwny zakup.
Nie wiedziałem, że to aż takie grube.
Ale kupiłam sobie opowieści z Narni. I tutaj są, no troszkę trochę widać, dwa takie tomy. I w tym są wszystkie te książki, które zawierają się w tej serii. I kupiłam to, ponieważ ja nigdy nie skończyłam czytać opowieści z Narni. Przeczytałam trzy, trzy książki. Czyli tak naprawdę to, dopóki jest roz-, rodzeństwo Pevensie. Dalej nie czytałam, ale i ciągle gdzieś tak chodziło za mną, żeby to kiedyś skończyć, ale to jeszcze nie był ten moment i tak dalej. I w końcu stwierdziłam, dobra, wezmę, kupię sobie. A chciałam kupić właśnie w tym ładnym wydaniu takim zbiorczym, żeby nie kupować tych oddzielnych tomów, bo mi się szczerze mówiąc nie podoba to wydanie w tych, w tych oddzielnych tomach, a to mi się właśnie bardzo, bardzo, bardzo spodobało.
W twardym wydaniu.
I się w końcu dowiem, jak się te wszystkie wątki kończą. Po tylu latach.
No niestety, fil- filmy urwały się na trzech.
Uwielbiam filmy. To jest moje, to są moje comfort filmy po prostu.
Oj tak.
Wiem, że nie są idealne, ale ja uwielbiam.
Pierwsze dwie też bardzo ten.
Mhm.
O, ten miesiąc wyciągam od góry, nie?
Dobra.
Wyszło na Assassin's Creed e, spisek maga.
O, jak ładnie wygląda, tylko jak ja nie lubię książek miękkiej bez skrzydełek, bo te rogi się lubią zaginać i te okładki później nie wyglądają. Też jest zakładka dorzucona, więc dobra. Mamy Assassin's Creed, spisek maga, przepiękną książkę dziejącą się w dziewiętnastym wieku, Londyn, wiktoriański Londyn. I też mamy pewne spiski, intrygi polityczne i tak dalej. I w to wszystko jest wplątana pewna dziewczyna akrobatka, z tego co czytałem. I oczywiście mamy tu osadzony też konflikt asasynów z templariuszami. I z opinii pierwszych na Instagramie gdzieś tam czytałem, że wiele osób, które nie grało w grę, czytało już tą książkę i że poleca, więc...
No. O, proszę bardzo, książka nie tylko dla fanów serii.
I tak dalej, więc... Nie tylko dla fanów, zwłaszcza, że no, to nie jest jakkolwiek powiązane fabularnie z grą, bo nie mieliśmy tych postaci w grze, żadnej grze, więc kolejna historia w tym uniwersum.
Okej. Nie, to, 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 bar- to bardzo fajnie, że tak.
Bo to uniwersum jest, ma taki potencjał, że to może na to naprawdę skakać i dużo wyciskać z tego. Tak u ciebie teraz, hop siup.
Jest Żelazna Wdowa. O, to... Mm, z wydawnictwa Winidia. I to jest książka też pięknie wydana, w ogóle tyle pięknych, pięknie wydanych książek dzisiaj jest.
Juja, juja.
I z tego co wiem, mamy tutaj główną bohaterkę, która żyje w takim świecie, gdzie największym zaszczytem jest bycie pilotem. To jest troszeczkę to inaczej określane, ale ogólnie właśnie pilotowanie takich maszyn, bo tu ogólnie właśnie będziemy mieć różne maszyny i to jest tak też ważny
Pilota? A, czyli to jest fantastyka, a nie jakieś tam na podstawie coś?
sci-fi chyba bardziej takie, no, czy steampunkowe klimaty.
Sci-fi lekkie, okej. Folijka jakaś została.
No, została folijka. I właśnie, tylko że to przynależenie właśnie tych pilotów wiąże się też z dużym ryzykiem i właśnie jej siostra w momencie, kiedy jej siostra zostaje, umiera, zostaje zabita, właśnie służąc w, jako pilotka, no i ta dziewczyna postanawia też się zaciągnąć, żeby się zemścić. Nieźle to brzmi. Dobrze to brzmi.
Dobra.
Dla mnie przynajmniej.
Patrząc po tym, co zostało, teraz u mnie będzie Miki i podróże w czasie. Czyli uzupełniamy serię, e, tak, serię o myszce Miki w tych większych formatach, cieńszych, gdzie każdy tom jest oddzielny, opowiada jakąś szaloną historię, przynajmniej konceptowo, bo fabularnie to tam różnie wychodzi.
Mm, słodkie.
Tym razem mamy Mikiego, który tu w tej historii jest dziennikarzem i ma przeprowadzić wywiad z wynalazcą wehikułu czasu. I patrząc po tym, że podróże w czasie są w tytule, więc mam nadzieję, że będzie szalona podróż pomiędzy różnymi okresami historycznymi. I w tej serii właśnie każdy tom jest też inaczej ilustrowany i tak dalej, więc to jest seria, jak to jest, pokarmem dla oczu.
Uuu, ładnie powiedziane.
Ile to jest różnych Miki, szalone podróże w czasie. I ten powiększony format daje właśnie fajny odbiór tych.
Co, moja ostatnia książka?
Tak, i ostatni mój komiks ze... Uuu!
Jest, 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 jest. To jest Nevermore Crook.
Jaki... Jeszcze?
Tak, bo to jest książka, którą ja już czytałam. Zacznę od tego. Lata temu.
A, wznowionka.
Tak, bo to jest wznowienie. Książka autorstwa Kelly y, Craig. Craig.
Nie wiem, jak się czyta. I teraz wznowienie zrobiło Jaguar. No i ta książka już została kilka lat temu, dziesięć chyba ponad lat temu, wydana w Polsce. Z tym, że jest w tym momencie to stare wznowienie, to stare wydanie jest nie do zdobycia. To są po prostu białe kruki. Ja też kiedyś szukałam i po prostu ceny to powalają. No i wydawnictwo Jaguar zdecydowało się zrobić wznowienie, co mnie tak niesamowicie cieszy, bo ja tą serię czytałam jakieś kilka lat temu. Czytałam ją bardzo właśnie tak, ym, czy znaczy nie, nie całą serię, czytałam tylko pierwszy tom, bo tam są trzy, trzy serie. I to jest książka, która tak naprawdę opowiada o dwo, dwójkę ludzi z innych światów. Znamy to, ale tutaj jest to tak niesamowicie dobrze przedstawione. Mamy główną bohaterkę, dziewczynę, yy, Izobel, która jest, no jest popularna, jest liderką, blondynką i mamy Warena. Warena, który jest gotem, takim konkretnie gotem, czyli no wiadomo, czarne ubrania, glany, gdzieś tam pisze po swoim zeszycie, nie odzywa się za bardzo.
Piercing.
Tak. I oni zostały ze sobą połączeni w projekcie, gdzie mają zrobić prezentację na temat jakiegoś autora, poety i oni wybierają Edgara Allana Poe. I w ogóle cała ta książka jest niesamowicie właśnie w klimacie utworów Poego, czyli właśnie takie znowu gdzieś granica pomiędzy jawą a snem. Tutaj właśnie będziemy mieć takie motywy, że jakieś senne koszmary będą się pojawiać na jawie i tak dalej.
Kolejne Gaimany.
No ja tą książkę czytałam właśnie te kilka lat temu zupełnie tak nie...
Przypadkiem.
Przypadkiem, niespodziewanie. Wzięłam ją po prostu z biblioteki, wypożyczyłam i pamiętam, że wzięłam ją na urodziny do kuzyna i zaczęłam ją, tak, zaczęłam ją czytać gdzieś tam na, właśnie na tych urodzinach.
Już ci nie wiem.
Y, usiadłam sobie z boku, bo się nudziłam ogólnie. I prze-, po prostu totalnie nie pamiętam nic, co się działo jakby na tych urodzinach. Tak się w nią zanurzyłam, że przy-, przychodzili do mnie wszyscy, mówi, chodź, idź się bawić, a ja nie, nie chcę, nie, ja czytam, idźcie sobie.
Ja jestem książkarą.
Ja, ja, ja tu czytam, bawcie się sami.
Nie wybijajcie mnie z mojego świata.
Więc no po prostu wciągnęłam się do nią maksymalnie i bardzo chętnie przeczytam właśnie jeszcze drugi raz, bo to była super, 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 super rzecz. Jej.
Uuu.
Ty jeszcze coś chcesz powiedzieć?
Znaczy u mnie jeszcze jest Assassin's Creed Valhalla Pieśń Chwały, czyli prequel gry bestsellerowej w sumie Assassin's Creed Valhalla, bo ona się sprzedała bardzo dobrze.
Aha. Którą kupiłaś?
Ostatnio na wyprzedaży, więc będzie idealnie przed zagraniem. Jeszcze mam Odyssey do skończenia.
Mhm.
Dodatki dokładnie, bo wątek główny już jeszcze dodatek za ten tytuł.
Jeszcze?
Tak.
Nie grasz od te, w to już rok?
Jak tak patrzyłem, to chyba jakoś zacząłem we wrześniu chyba.
No to nie rok.
Mamy marzec, mam osiemdziesiąt godzin dopiero chyba.
Dobra, nie mów o tym.
<laughs> Tak, więc Valhalla prequel gry o wikingach, więc mamy tu naszego... W tym przypadku czytałem zapiski naszą Eivor, bo w grze możemy wybrać, którą płeć, więc... A tutaj scenarzysta lub scenarzystka Kawacko, czyli scenarzysta wybrał, że Eivor będzie kobietą, więc była świadkiem według opisu właśnie zniszczenia swojej wioski, a sama też przypuszcza jakieś ataki, plądruje, jak to wikingowie, więc. I widzę w zapowiedziach, że wkrótce, że mają wyjść jeszcze dwa tytuły z świata właśnie Valhalli. Szkoda, myślałem, że może też będą pójść, iść w jakieś inne kierunki, jeśli chodzi o Assassin's Creed. Czy no, dobrze, że manga wyszła, bo jestem bardziej ciekaw, a Valhalla to jako ciekawostka, plus to jest cieniutkie strasznie.
Mhm.
Ile, niecała godzina już po czytaniu. Ale Assassin's Creed w tym miesiącu, jeśli chodzi o pozagrowe rzeczy w Polsce, to na bogato trzy rzeczy aż.
No.
I to trzy różne, bo komiks, książka, manga, więc oj, to pewnie pójdzie dość szybko.
Koniec.
Koniec.
Wszystko, co było do pokazania.
Dokładnie. Premiery tego miesiąca, które nas zaciekawiły bardzo.
Głównie.
Tak jest, nas zaciekawiły najbardziej, żeby je aż kupić.
Bardzo.
I tak jest, więc co wy kupiliście ciekawego w tym miesiącu?
Dobre pytanie.
Dobre pytanie, więc z chęcią będziemy słuchać inspiracji.
Czytać inspirację.
Takie, co tam przeoczyliśmy ciekawego. Bo może było coś ciekawego. Na pewno było. No, bo jednak, jak to budżet nie z gumy, więc trzeba wybierać.
Dobra. Cześć, na razie, pa.
Hejo.